Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. W kolejnym odcinku przeczytane z biblioteki powiem o komiksie, który jest troszeczkę nietypowy, gdyż nie spodziewałem się, że on znajdzie się w ogóle w bibliotece i będę mógł go tam wypożyczyć. Jest to komiks Thor kontra Loki z kolekcji Wielkie Pojedynki od Carrefoura, która była swego czasu dostępna. To jest tom 8. Na grzbiecie mieliśmy taką mini panoramę. I z tego co pamiętam, ta panorama była bardzo fajna, ponieważ samodzielnie przedstawiała głównego bohatera naszej historii, a razem tworzyła jakiś obrazek. Komiks ten jest wydany w miękkiej oprawie, na bardzo ciekawym papierze offsetowym. Liczy jakieś 240 stron czy coś koło tego. I tak to wygląda. Tak prezentował się cel. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku Białej, w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. To jest ważne, że też na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja mają komiksy, to dużo komiksów. Więc jeżeli mieszkacie w Bielsku Białej lub okolicach, spokojnie możecie odwiedzić ten sklep. Cóż to jest za komiks? Jest to taka antologia, można powiedzieć, która pokazuje troszeczkę, powiedzmy, starć Lokiego i Thora. Co jest o tyle ciekawe, że mamy tu przekrój przez różne, bardzo różne epoki. Oczywiście zaczynając od różnego rodzaju wstępu. I tutaj jak zaczynamy, jak mamy, to jest Journey into Mystery z 1965 roku, 112 numer. Przy czym ważna rzecz dla tych, co nie wiedzą, Thor zadebiutował właśnie w tym miesięczniku Journey into Mystery. Natomiast nie pamiętam, od którego momentu on przychodził, on się pojawiał. Na pewno nie był to pierwszy tom, w którym uczestniczył, w którym Thor się pojawił. I co jest ciekawe, to są jeszcze zeszyty tworzone przez Stana Lee oraz Jacka Kirby'ego. Tu mamy tutaj kolejną sytuację, kolejny zeszyt, czyli kolejny, chyba to był 170, 112, aha, czyli przeskok do kolejnej opowieści. I znowu było starcie Lokiego. Cały czas to początkowe historie troszeczkę były naiwne, ale bazowały na jednym schemacie, czyli Odyn, Wszechojciec, zasypia bądź jest niedysponowany, tak ogólnie mówiąc, i w tym momencie Loki próbuje najechać ziemię, przejąć Asgard i tym podobne. Jest to mniej więcej na podobnym schemacie, ale co trzeba przyznać, przynajmniej dla mnie, było zaskakujące, że mi się to dobrze czytało. Spodziewałem się archaizmu, takich rzeczy, których się nie da czytać, natomiast lektura była fajna. I co jest ciekawe, jak skończył się ten, nazwijmy to ogólnie, story arc z Lokim, to jednocześnie był budowany świat około thorowy, czyli te postacie drugoplanowe, trzecioplanowe, także na przykład sama sen Odyna mnie zainteresował, że chętnie poczytałbym dalej, co się dzieje. Więc to jest intrygujące. Z czasem zmienił się, tu już mamy przejście do innej grupy. Tu już był miesięcznik Thor. Midgard w ogniu i to był 75 rok. Zmienił się i scenarzysta, i rysownik John Buscema. Jeśli dobrze pamiętam, to był starszy brat Sala Buscema. Już taki bardziej współczesny rysunek, ale Jack Kirby z twórcą tych wszystkich konceptów był po prostu rewelacyjny. I tu się skończyły nasze archiwalne rzeczy. Mniej więcej w połowie komiksu skończyliśmy przeszłość, srebrną erę komiksu. I teraz właśnie tu mamy ten motyw, co mówię. Chętnie poczytałbym dalej, co jest dalej, ale nie w tym wydaniu, bo tutaj skupiamy się na pojedynku Thora i Loki. Tu jest Thor Loki. W Polsce zostało wydane chyba przez Muchę kilka lat temu jako komiks Loki. Ja to wypożyczyłem jakiś czas temu w Dąbrowie Górniczej w bibliotece. Czytałem go więc po raz drugi. Na pewno jest warta zapamiętania warstwa graficzna, która jest bardzo, bardzo odmienna od tych klasycznych rysunków zarówno Jacka Kirby'ego, jak i Johna Buscemy, ale to już była postać, gdzie Loki był bliższy, bym powiedział, starciom, czy bliższy temu wizerunkowi, który przedstawiał Marvel Cinematic Universe. Bo tam, gdzie Tom Hiddleston go gra, to on jest taki bardzo niejednoznaczny. I tu, w tej miniserii czterozeszytowej, dużo właśnie było takich nieoczywistości, co generalnie było fajne. I ostatnia historia to jest Thor numer 12 z serii, która wychodziła od 2007 roku, autorstwa Straczyńskiego oraz Coipela. Nie umiem tego wymówić niestety. To jest chyba francuski rysownik, albo pochodzenia francuskiego. I ta historia moim zdaniem nijak nie pasuje do tego. Praktycznie skupia się całkowicie na Lokim, na jego kombinacjach, machinacjach, ale w ogóle mi nie leżała. Nie pasowała, wiem, że są tutaj opowieści wyrwane z kontekstu, ale tamta historia mi w ogóle nie pasowała do tego tomiku. Możliwe, że chcieli po prostu zapełnić, żeby było te 240 stron. I podsumowując, zbiór zaskakująco udany. Mamy fajny, fajny wstęp, fajne oznaczenie zeszytów, troszeczkę klasyki, troszeczkę bardziej współczesnego komiksu, jak najbardziej.
Jeżeli ogólnie rzecz biorąc jesteście fanami Thora, mieszkacie w Bielsku-Białej lub okolicach, zachęcam, żeby udać się do biblioteki, do filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Tam sobie spokojnie ten tomik wypożyczycie. Zobaczcie, jak to wyglądało. Tym bardziej, że macie dość dobry rys historyczny, czyli jak Loki był przedstawiany w pierwszych komiksach i jak bardziej współczesnych. Pod względem historycznym świetna antologia. I dla mnie jako fana starszych komiksów czytało się to bardzo dobrze. Oczywiście, jeśli jesteś wychowany na współczesnych komiksach, komiksach z XXI wieku, to tamta narracja, tamten styl, tamte zasady panujące w świecie mogą ci do końca nie pasować. Ale jako że to jest komiks w bibliotece, to nic nie przeszkodzi, nie stoi na przeszkodzie, by sprawdzić. Z mojej strony to by było tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!